Show my starts recording.
Witam wszystkich serdecznie. Zostałem zapytany w komentarzu, jak wrażenia po 10 miesiącach. Używam ten samochód przez jakieś może 8 miesięcy. Ze 2 miesiące stał. Zrobiłem mu serwis, udało się znaleźć jakieś części. Jak, nie wiem, mechanik znalazł, zrobił. Jestem strasznie zadowolony z tego samochodu. 20 lat samochód ma. Chodźcie, zobaczcie, jak silnik wygląda. Jest zakurzony, jest używany na terenach, tam gdzie powinien być. Pszczółeczka. 3,5 litra benzynka. Zobaczcie, jak to chodzi. Jak na razie bezawaryjnie, nie dolewałem żadnego oleju. Wszystko oryginalne. Oprócz jednej rzeczy. Mogę Wam opowiedzieć taką rzecz, że jak pojechałem do mechanika, to miał problem z odpaleniem. Ja mówię, ja nie miałem żadnego problemu z odpaleniem. No możecie posłuchać jeszcze tutaj, jak chodzi. Ja nie miałem problemu z odpaleniem, on miał problem z odpaleniem. Wydech jest tam poprzerabiany, więc tak chodzi, jak chodzi. Jak widzicie, Terracan Highlander. O czym mówiłem? Nie mógł zapalić, nie mógł zapalić, nie mógł zapalić, nie mógł zapalić. I co się okazało? Okazało się, że rozrusznik robił jakieś zwarcie i palił baterię. Wymienił baterię, okazało się, że właśnie dalej się coś tam pali, więc wymienił ten rozrusznik. Samochód pewnie stał jakiś czas, jak widzicie, bardzo mało ma przejechane, jakieś, teraz już ma 70 tysięcy prawdopodobnie mil. Ale zachowuje się i jeździ jak nowe. Nic nie stuka, nic nie puka. Ale co chciałem powiedzieć najważniejszego, że To auto wciągnęło w te góry tutaj, jak widzicie, takie o, taka stroma droga, jak tutaj sobie idzie. Wciągnęło i koparkę, wciągnęło tą przyczepę, która była cięższa od koparki. Ja byłem po prostu w szoku, szczęka mi opadła. Fizycznie mi się nie zgadzało, że to coś może wciągnąć tak ciężki, po tak stromo cokolwiek. Bo na przykład ten samochód, tamten, ta furgoneta, widzicie tam? Miała troszeczkę, była załadowana, w ogóle nie mogłem nią podjechać. Napęd ma naprzód i w ogóle nie mogła podjechać. Musiałem ją częściowo rozładować, żeby w ogóle móc tutaj wjechać i za każdym razem tu wjeżdżam. No, wjeżdża, ale nie jest to takie łatwe. Opony porwane, a to coś jest jak czołg. Ale może już nie gadajmy. Zapraszam Was do oglądania, bo mamy kupę kamieni do pozbierania. Więc zapraszam do oglądania filmu. Kamienie będziemy zbierać na tej przyczepie. Załadujemy tą przyczepę kamieniami, więc wierzcie, będzie ciężko. Mój ojciec się śmiał, że w połowie drogi, bo już raz takie coś zrobiłem, zobaczył, ile tych kamieni mam naładowane na tej przyczepie. Mówię, pewnie musiałeś połowę zdjąć, żeby tutaj wjechać. Więc pokażę Wam, jakie kamienie będziemy ładować. I jak tu wjedziemy. Mam nadzieję, że wciąż będzie widno, bo już się robi ciemno. Szkoda, że nie mam kamery cofania, byłoby łatwiej trochę. Jeszcze coś tam? Bo nie wiem, czy podjeżdżam dobrze, w prawo, w lewo. Jak to przyszło? Już dawno, już dawno nie jechałem z tą przyczepą. Widziałeś to? Spójrz, z bliska. Widzicie to? Muszę kluczyki wyciągnąć, żeby w ogóle to... Za pierwszym razem? Jak to możliwe? Jak to możliwe jest?
O. Udało się zaparkować na hak. Samochód oryginalnie pochodzi z Australii. Był tam rok, po czym był to prawdopodobnie ten sam właściciel. Właściciel był z Anglii. Jak wrócił do Anglii po roku z tej Australii, to go wziął samochód ze sobą i go zarejestrował. I niezbyt był używany. Jak widać nie ma żadnych zarysowań, nie ma wgnieceń, wszystko jest oryginalne, wszystko jest równiutkie. No i chodzi jak bajka. Także naprawdę ja jestem bardzo zadowolony z tego samochodu. Szczególnie na ten wiek samochód. Jak patrzę na te nowe, to mi się płakać chce. Strasznie się cieszę, że jestem właścicielem tego samochodu. W ogóle na Hyundai to w ogóle nie patrzyłem kiedyś. Znaczy patrzyłem z taką, nie wiem, jakąś taka niż. Ale teraz to nawet Hyundai mi się strasznie podoba. Nawet te nowe mi się strasznie podobają. Dzięki temu właśnie wspaniałemu autu. <laughs> Dobra, nie marnujmy czasu, my jedziemy po kamienie.
Show starts recording.
Zjeżdżam sobie na luzie, bo mam w tej chwili włączone skrzynię biegów na low, czyli na wolny. I ona tak ciągnie, że naprawdę musiałem mocno używać hamulców, żeby na wstecznym zjeżdżać, więc jest o wiele łatwiej na luzie jechać i wyhamować niż na biegu. To już chyba gdzieś się te kamienie zaczynają, nie? Okej, no zaczynamy robótkę. Parę kamieni spadło. Kamienie pochodzą, jak nie mówiłem wcześniej, tam u góry kopałem sobie taką półkę. Widzisz tam u góry? Także się sypało i sypało i sypało. A dokładnie w tamtym miejscu półkę robiłem. To wszystko spadało w dół. Jeden kamień spadł mi bardzo daleko do sąsiada, dwa pola dalej. Na szczęście nikogo nie zabiło i domu nie rozwaliło. To było moje szczęście. Gdybyście chcieli zobaczyć ten filmik, bo mam też nagrane, to możecie zobaczyć. Dobra, jedziemy z naszym ładunkiem.
Może nie jest to w chuj kamieni, ale trochę jest. Więcej nie miałem, więc nie mogę pokazać, że mam jeszcze więcej kamieni, ale przyjrzyj się troszeczkę bliżej i powiem wam, że troszeczkę wagi tutaj jest, jakby nie patrzył. Także zapraszam do naszego cudownego wozu i jedziemy na samą górę. Klima chodzi. Troszeczkę można się przy robocie spocić. Idę zobaczyć, czy hamulec wyłączyłem. Hamulec w przyczepie był włączony, więc byłoby też co ciągnąć. Jesteśmy na low, czyli na tym wolny. Tutaj zobacz w automacie. Ja mam tylko albo automat, albo low. I jak jest low, to wtedy nam się tu pokazuje ten zielony znaczek, że jest na wolnym. I tu sobie włączymy też na low, czyli na pierwszy bieg. No i co, i bez problemu jedziemy sobie, nie? Dajesz gazu i jedziesz. Pewnie się czuje przyczepkę. Nie ma żadnego mielenia, stukania, pyrkania. Jedzie sobie gość. A tu przed nami jeszcze taka dosyć jest górka. Więc może się trochę rozpędzimy, jak się uda, żeby wziąć zakręt. 3000 obrotów. I jedziemy. To już nie są żarty, to jest naprawdę góreczka tutaj. A, wszystko zgrzyta, zębateczki. Stykają się ładnie ze sobą równo. A, na zakręcie. Jedziemy, jedziemy. Ciągnij, ciągnij. Pomału gazu totalnie gazuję. Pomalutku jedziemy sobie. Bez szaleństwa. Żeby czegoś nie urwać. Bo później będzie, ale kurwa urwał, nie? Się chcieli, żebym urwał. Ale mi autko jest potrzebne tutaj do pracy.
Kamienie się też przydadzą, zaraz będziemy budować suchy mur. No i wjechaliśmy. Jesteśmy na górce. Kamienie są nam potrzebne. Jak już wspomniałem wcześniej, do budowy suchego muru. I powiem tak, bardzo dziękuję za komentarz. Bardzo się cieszę, że ktoś ogląda moje śmieszne filmy. Bardzo zapraszam do subskrypcji, do lajkowania. Was to nie kosztuje, mi to pomaga. Jak macie pytanie, walcie śmiało. Ja z przyjemnością zrobię filmik na każdy temat. Więc, a jest ciekawie, będzie się działo. Dużo rzeczy tutaj robimy, najróżniejszych. Więc zapraszam na mój kanał. Pozdrawiam wszystkich. Ciao.